Cześć wszystkim na kolejnym spacerku. Dzisiaj w odwrotnej kolejności idziemy przez osiedla. Tak jak widać, karbonka nie ma. Pójdę z nim, przejdę się później. No i lecimy. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie ze znajdkami. Jeśli na ostatniej, do ostatniej wiaty będzie mało znajdek, to pójdziemy na to osiedle. Tak więc jak do końca będzie słabo ze znajdkami, to pójdę na to osiedle dalsze. Zobaczymy, co tam słychać. Ale póki co na razie startujemy. Z nadzieją, że dzisiaj będzie kolejny udany spacerek i jakieś fajne znajdki wpadną. Nawet, nawet mogą być zabawki, chociaż pewnie, pewnie i takie będą. Dobra, trzymajcie jak zwykle kciuki i zapraszam do oglądania. Jakieś tam powyrzucane rzeczy są, ale nic poza tym nie było. Tu jakieś buciki, ale wszystko porozchodzone w średnim stanie. I tylko taki notesik się udało wyciągnąć. Tutaj puste pudełka po telefonach. Na razie, na razie nic, ale jakiś myślę, że potencjał jest, bo nie jest na pewno opróżnione. No, lecimy dalej. Już się kieruję na kolejne osiedle przez skrót. No niestety były tutaj jakieś tam od, e, śmietniki w miarę takie pełne, ale no niestety nic nie było. No i lecimy sobie powoli na kolejne. Zobaczymy, co tam dalej. No tak myślę, nie wiem, czy może w skrócie wam opowiem, e, tak dla urozmaicenia dzisiejszego spacerku, żeby nie był już taki nudny. Jakby jak się, skąd się wzięło, że chodzę i, i ratuję dobre rzeczy, znajdki. I to takie, mogę wam powiedzieć, że takie to jest, nie ma jakby jednego takiego źródła. Można powiedzieć, że to takie stare dzieje, jak jeszcze, jeszcze z dzieciństwa.
Yy, tak częściowo yy, przyczyniła się jakby babcia, ale nie do poszukiwań, a bardziej do szanowania rzeczy i nawet każdego grosika. W dawnych czasach. I teraz na wiadomo, może nie każdemu, ale w większości widać, że się o wiele lepiej żyje. A my w dzieciństwie nie, nie mieliśmy tak, że się, że mieliśmy pod dostatkiem i się szanowało każdą rzecz. Nie to co teraz. No to tak y, częściowo można powiedzieć, że od tego jakby się zaczęło, że się szanowało. A tak y, jakby druga y, rzecz, jaka wpłynęła też na to, to tak z przypadku się y, wyrzucało się gdzieś śmieci i coś fajnego powiedzmy stało przy wiacie, czy było wrzucone na sam wierzchu do śmietnika, no to się wzięło jakieś tam, nie wiem, nie, no nie, nie przypomnę sobie co to, jaka była pierwsza rzecz, ale tak może tak bardziej taka rzecz, która jakby to rozkręciła, to mi się tylko kojarzy taki mały stoiczek biały, dawno temu gdzieś tam znalazłem, parę lat temu. No i tak yy, co jakiś czas, jak się wysz-, szło się wyrzucić śmieci, to się coś się tam zauważyło. No i gdzieś tam jeszcze czasami gdzieś mi się przewinęło w postaci jakichś tam filmików na YouTubie, jak coś gdzieś tam jakieś się znalazł fajne rzeczy. No i później mi się też zdarzało, że znajdowałem też fajne rzeczy. Może nie jakieś, wiadomo, jakieś skarby, ale wiadomo, to nawet jakieś takie, jakieś głupie pierdółki. O, piesio biegnie. Dobra. Ja na razie kończę. Zobaczymy. Później wam kolejną część opowiem. Cześć piesku. Dobra, idziemy. Dobra, piesek się przywitał. Jeszcze mam kawałeczek, zanim wyjdę na osiedle. To tak yy, dalej opowiadając, no to tak po części właśnie się Troszeczkę z, oszczęd- z szanowania rzeczy, z oszczędzania. Tak powiedzmy tak częściowo to babcia dawno temu świętej pamięci nauczyła szanowania. No i troszeczkę z przypadku też właśnie ja tam coś tam gdzieś czasami się coś zdarzało. No a tak się troszeczkę część bardziej powiedzmy się to rozkręciło jakieś dwa lata temu, że tak troszeczkę bardziej systematycznie chodzę i coś tam poszukuję, kiedy tylko mogę. No a tak z rok temu tak stwierdziłem, może nagrywać i pokazywać, co, co ludzie wyrzucają i, i jakie skarby można znaleźć, ile się marnuje rzeczy. Aczkolwiek są czasami takie momenty, że się znowu muszę jakiś inny. No dobra. Jak jeszcze miałem skończyć, kończąc zdanie, że czasami się nie chce, ale jak później idę na spacer i znajduję jakieś nawet fajną zabawkę grającą, to już, już jest inaczej. No dobra, ja już doszedłem tutaj do osiedla. Jak coś będzie, zobaczymy, bo tam na tamtym szkoda było odpalać. Ale zobaczymy, co tutaj będzie. Tak w pierwszej wiatce nawet pustki, nie za bardzo było co tam wam pokazać. A jeszcze tak dalej opowiadając, no to, to tak czasami fajne jakieś rzeczy się trafią. Czasami tak można powiedzieć, że coś planujemy kupić, a nagle za dwa trzy dni takie coś yy, znajduję. I się zaoszczędza, bo wiadomo, tam pieniążki i można to prze, przeznaczyć na coś innego. Na jakieś tam inne opłaty czy, czy coś. No a tak y, od czasu do czasu wrzucam tam w miarę systematycznie te filmiki na YouTubie. Chociaż na razie żadnych, mogę powiedzieć, że nawet ani grosza się nie, nie zarobiłem na reklamach. No ale to powiedzmy hobbystycznie takie wrzutki, żeby się, żeby społeczeństwo zobaczyło.
Co się marnuje, ile. Może to z, z, z jakimś czasem coś ludzie zaczną myśleć i patrzeć, co wyrzucają. Albo przynajmniej to zostawiać gdzieś obok, żeby ktoś inny sobie mógł wziąć. A nie żeby trzeba było kopać pół kontenera, żeby wyciągnąć skarb. Dobra, wyrzucimy jakiś karton. Idę zobaczyć do kolejnej wiaty. Wiata. Trochę ciuchów. No, ale do pojemnika na odzież jest daleko. Więc jedynie co to tylko wyciągnę na wierzch. Gdzieś obok postawię, żeby nie przeszkadzały. No tak to widać, coś jest tam, ale na szczęście tylko śmieci. A jeszcze i tak poszukamy. Idę na to dalsze osiedle, bo tutaj sobiutko. Z tej ostatniej wiaty taki maluszek, ale w dość tragicznym stanie. Tak więc go wrzucę. No i lecę na następne osiedle. Póki jeszcze w miarę widno na osiedlu. Po drodze jeszcze minąłem cztery wiaty, ale niestety tam były prawie pustki. No i zobaczymy tutaj, co tutaj będzie. Może coś jakieś, chociaż mała nawet pierdółka jakaś może wpadnie. W pierwszej wiacie też nawet takie pustki, powiem wam, że. Ale mamy tutaj jakieś puzzle. Więc je wezmę w domu, przeliczę, czy, czy będą kompletne. No tutaj tak słabo. Tutaj nic więcej nie było. Ale to pierwsza wiata na razie. Karton, nic nie ma. Dobra, zawsze coś.
Wiatka.
Jakiś taki malutki odkurzaczyk. Coś reanimowany. No, możemy wziąć kabel nieobcięty. Sprawdzę go w domu. No dobra. Jeszcze z dwie wiaty i, i będzie na tyle.
Zmierzam już do domu. Odkurzacz zapakowany. Puzzle, jedne w plecaku. Tutaj kolejne.
No i na tyle by było na dzisiaj. Znowu odkurzacz, zobaczymy, czy działa. No i zapraszam na podsumowanie. Tak więc już sądzę, że jest udany. I tak było fajnie, że puzzle też wpadły. Dobra, i to byłoby na tyle.
Witam na podsumowaniu. Jak widać, jeszcze się udało uratować na późnym wyjściu z pieskiem. Z plastiku tutaj dużo zabawek. No niestety miałem, nie miałem jak wam nagrać. To tak, zaczniemy tutaj. To jest jakaś, myślałem, że to są same puzzle, a to jest jakaś gra. Coś zgadnij kto. Tu mamy puzzle takie. I tu jest coś, puzzle a la zegar, ale nie ma tego mechanizmu. No ale można zawsze zostawić na puzzle, jeżeli jest oczywiście kompletne. Często później jak sprawdzam puzzle, tak powiedzmy osiemdziesiąt jakoś procent puzli jest kompletnych. Niektóre, ale czasami się zdarzają, że brakuje po kilka sztuk, no to wtedy zostawiam, zostawiam tylko te pełne. No tu mamy te zabawki. Było jeszcze dużo, ale już takie połamane albo zniszczone. Mi się udało to powyciągać. Jakiś taki czołg gadający. Dinozaury, tak tu widzicie. Samochodzik na sterowanie, nie ma pilota, ale jakieś piloty kiedyś znajdowałem. Taki fajny przyciskacz. Za uszy się przyciska, się odklikuje. Taka piłeczka jakaś na łożyskach do kręcenia. Tu jest, nie wiem co to jest. Do ładowania. Nie wiem, czy to jest na kartę pamięci, czy na to, co to jest w ogóle. Wygląda jak jakieś M P trzy albo coś. Na słuchawki. Coś jakieś jakby M P trzy takie dziwne. Odtwarzacz. Parę sztuk samochodzików. Tu też jest jakaś zabawka na przyciskania. Książeczki dwie. Jakiś magnesik na lodówkę.
Na rower. Klaksonik.
Tu, tu, tu macie taki notesik, co na początku znalazłem. Tu jest ten odkurzacz. Jest tylko z jedną końcówką, ale gdzieś tam powinien mieć jeszcze z jedną jakąś trochę inną, szerszą. Tu jest taki termosik o Ambition. I tak, odkurzacz już tak na szybko podłączałem. Włącza się normalnie, ale później sprawdzę go, czy normalnie działa przez dłuższy czas. I tak, oprócz tych jeszcze zabaweczek z plastiku, taki plecaczek, taki troszeczkę ciekawy kształt. Jedna duża kom komora, taka otwierana. W środku kilka tam jest kieszonek malutkich. I to jest jedna taka większa. Marka Tracer. I tu obok z takim wbudowanym gniazdem na U S B i w środku kabelek jest schowany. Tak więc nie wiem, czy co to jest za jakieś takie do podłączenia, nie wiem, na, na laptop, czy do ładowania, czy telefon, że można było sobie podłączyć plecak, no ale spoko. Może kiedyś się przyda na znajdki, albo będzie używany w innych celach. No i tak widzicie, odkurzacz znowu, kolejny raz. Zabaweczki, standard. I tak, a za zabaweczki większość zostanie. Puzzle jak będą kompletne, jakieś zostaną, ewentualnie damy znajomej. No tam są to drugie po środku, to jest dziewczęce. Termosik jak najbardziej się przyda. Taki kubeczek. Czy to może ja będę go używał nawet kiedyś na spacerki w zimę. Odkurzacz będzie jak najbardziej do zakupu, jak będzie bez problemu wszystko działało. No i końcówki coś tam spróbuję znaleźć jeszcze więcej. A ten, ta rurka, tylko tu brakuje tej zasuwki, tu jest zasysa powietrze. Było zaklejone taśmą i dlatego też wystawiony. Ale może ktoś będzie miał, ewentualnie ja coś może z, uda mi się znaleźć jakąś rurkę, tą końcówkę do wymiany. Ewentualnie sam odkurzacz, ktoś ma wszystkie te inne z jakiegoś innego odkurzacza, będzie mógł sobie dokompletować. A myślę tak za
Parę, parę dziesiąt złotych, nie wiem, trzydzieści złotych może. Jeżeli nic więcej nie wykombinuję, będzie yy, można było zakupić. A to jest marki, nie jest jakaś, wywraca się. Fajny w kolorze, ale to nie jest jakiś markowy. To jest marki Silver Crest, to chyba z Lidla. Ale bezworkowy, fajny. No i dobra, to byłoby tyle. Tu, tu, tu. No i znowu kolejny udany. Kolejny odkurzacz. No i tyle. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i pozdrawiam serdecznie. I dziękuję wszystkim za komentowanie, za lajkowanie. I bardzo się cieszę, że wszystkim Wam się to podoba. Do usłyszenia na kolejnym spacerku. Pozdrawiam.